Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Ja akurat wróciłam ze sklepu, Natusia jeszcze chyba śpi, dlatego tak trochę ciszej mówię. <laughs> Zrobiłam akurat zakupy, bo my mamy w planie dzisiaj nad jezioro jechać. Myślałam, żeby pojechać nad morze, ale się tak lipnie czułam, że mówię nie, trochę za daleko, żeby jechać, to pojedziemy dzisiaj nad jeziorko, bo dzisiaj ma być dwadzieścia sześć stopni. A od jutra ma znowuż zacząć padać, dopiero ten, dzisiaj jest sobota, dopiero w środę ma być troszkę ładniej i cały tydzień zaś będzie padał. Więc o, chyba mój, moja kluseczka się chyba obudziła. Dzień dobry, kluseczko. Nacia już wstała, już mogę normalnie mówić. Okna musiałam pootwierać, żeby tu trochę chłodno było, bo jak później przyjedziemy, to żeby tak ciepło nie było, jak ma być dzisiaj na dworzu prawie trzydzieści stopni. Zaraz ten rozpakuję jedzenie, zrobię śniadanko.
Opony jeszcze musisz naładować.
A, to koło.
No.
<laughs> Nie, opony, kochani.
Opony.
Opony nie, kochani. Opony na dwo. Nie, no koło będę musiała jeszcze napompować. Tam muszę iść do piwnicy, zobaczyć, gdzie ono tam jest. No, żeby moja Nacia miała jakieś zajęcie, bo ostatnio byliśmy nad jeziorem, to nic nie wzięłam. Trochę się nudziła, więc dzisiaj muszę chociaż to koło wziąć. Nacia już umie pływać, jakby co. Tylko ona tak lubi na tym kole sobie poleżeć. Dobra, rozpakowuję. No i ten, tu akurat wzięłam bagietkę dzisiaj nad jeziorko, bo jak my jedziemy nad jezioro, a jest ciepło, to ja nigdy nie robię kanapek, nie smaruję, bo to później tak nie smakuje. Dlatego wzięłam tylko bagietkę. Tu na śniadanko chlebek, on jest jeszcze trochę ciepły, ja będę musiała go otworzyć, żeby tak nie zaparowało za bardzo. Jest jeszcze trochę ciepły, to na śniadanko będzie ciepły chlebek. Eee, wodę jeszcze dokupiłam, bo Natasia jak idzie spać, to ona lubi też koło siebie, koło łóżka mieć wodę, więc te małe buteleczki dokupuję. Eee, tutaj te ogórki kupiłam, popcorn. Tutaj taki serek kupiłam. Wędliny, wędliny już praktycznie nie mam, ale serek też może być z chlebem. Tutaj ten y, dużą wodę. Wodę jeszcze mam, ale mimo wszystko dokupiłam. Coś tutaj jabłuszka kupiłam. Te nektarynki, bo jak jest teraz taki sezon nektarynkowy, no to trzeba kupić, bo później już na jesień, zimę to lipa jest z tymi nektarynkami. O, tu coś jeszcze jest. A, miód kupiłam. No tutaj ziemniaki dokupiłam.
Do tych ciasteczek to miód brakował, mleko, tak, migdałowe
I banan.
i banan.
Banan.
A jak banana nie ma, to nie będzie pasowało.
Nie.
To jeszcze banana muszę dokupić.
Banana.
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 No dobrze, to banana dokupię. Dobra, mleko migdałowe mam kupione do ciastek. E, tutaj jeszcze, aha, bolognese kupiłam. E, tą puszkę kukurydzy.
A my chcemy takie ciastko.
No, bo tutaj takie ciasteczka, żeby zrobić, ale to, to tak nie... I tego, i arbuza kupiłam jeszcze. I dostałam raz w prezencie właśnie tak, tutaj tako, taki słoiczek z tymi składnikami właśnie do ciasteczek. Tu są płatki, ten słonecznik, orzech, no różne. Zobaczymy, czy to ten będzie dobre. I do tego właśnie potrzebny był e, miód, ten migdałowe mleko i, i banan muszę jeszcze kupić. O bananie zapomniałam. Nad, nad jezioro, o arbuzie nie zapomniałam, bakietce nie zapomniałam. Aha, tutaj jeszcze Natusi praca. E, ten.
Ja to samo chcę pokazać.
No.
Tutaj jest pierwsza piosenka.
No, no to się piosenki sobie tutaj zapisuję, które jej się podobają.
Tutaj jeszcze nie skończyłam.
No to zacząłem.
Dopiero I tą piosenkę już.
No, tu są po angielsku tylko, nie? Same tylko po angielsku masz, czy jakieś w innym?
No, no ja dopiero dwie piosenki napisałam, mamo.
Aha. No dobrze, dobrze, ale tylko po angielsku. No ja to tak angielskie nie za bardzo, <laughs> więc... Dobra, to są te na tyle zakupów, wiele nie kupowałam. Ponad trzydzieści euro zapłaciłam, koło czterdziestu. Wiele nie kupiłam, a no ja, no ale co zrobić? A i tego kwiatka.
Moja lawenda.
Lawendę. Już musiała podlać.
Nie, bo jeszcze jest trochę.
Tak. Ale ładnie rośnie, no.
Jak przyjdziemy, to wtedy pójdziemy.
Aha, no dobrze. Dobra, to ja to tutaj będę chowała i ten śniadanie przygotuję. Pójdę to koło zobaczyć i wtedy nad jezioro pojedziemy, żeby skorzystać z pogody, bo Natasia już wtorek, nie w środę do taty jedzie, wtedy muszę jakoś troszeczkę jeszcze z Natusią coś pokorzystać, a tu Natasi labubu.
Labubu. <laughs>
Kiedyś, ja nie wiem, jakoś miesiąc temu Nacia mi coś o labubu powiedziała. Ja mówię, jakie labubu? Ja w ogóle nie wiedziałam, co to w ogóle jest.
Tak, bo to w trendzie przyszło.
No i jakoś ostatnio w internecie widzę, ale jak ja widziałam takie ko- kobiety po trzydziestce z, tym, z torebkami, z tymi labubu, ja mówię, ja pierwsze.
No to jest trochę przesada.
Ja mówię, no dzieci to okej, sobie mogą to nosić, nie? Ale ceny też są ten, to akurat ten był za piętnaście euro, ja nie wiem, oryginalne to są już chyba dużo droższe.
No ale to jest Pop Mart, nie?
To bym...
Ale chiński Pop Mart. Bo to jest...
Chociaż to też jest drogie, bo siedemdziesiąt, siedemdziesiąt złotych, taki mały labubu. <laughs> Jak te czekolady dubajskie, ej. sto złotych jedna czekolada wcześniej kosztowała, nie? Masakra.
Mogłaś nawet za sto euro kupić jedną.
No to było chore, chore ceny.
To było chore.
Dobra, ja to rozpakowuję i ten, rozpakowuję, chowam, śniadanie szykuję, ale nie mam wędlinki, serek też może być, kotuś?
Tym bardziej... Jest okej. Ale tym bardziej, że e, ta dubajska czekolada ty nie masz na długo. Zjesz i już nie masz.
No tak, kasa poszła, nie?
No właśnie.
I to sto złotych.
No.
<laughs> Sorry. sto złotych za czekoladę, masakra.
Euro. sto euro albo złote. Nie.
To były sto euro?
Tak, na początku było na sto euro.
Co?
Tak.
Ja nawet nie widziałam, no do...
Tak dopiero w trendzie przyszło.
No Jezus. To chyba jakaś złota czekolada była.
Nie wiem, jak ludzie mogą myśleć, że to jest trochę...
Złota czekolada tamta była. La bu bu, la bu bu, la bu bu.
Parę ludzi się... Mamo! Ty mi mówisz obciach. To skasujemy.
No bo to jest, bo to jest śmieszne te z tymi labubu, no ale okej.
No ale ludzie myślą parę, że to niby jest jakieś...
Co?
Się boić można, czy coś takiego. Bo to niby monster jest.
Nie wiem, ja tu nic, ja to nic nie widzę. Ale kiedyś jak była mała, to taką małpkę miałam podobną, ale nie z takim uśmiechem.
To jest twoje mapki.
No my już nad jezioro wychodzimy. O, już koło napompowane. Jeszcze taki materac miałam, ale nie wiem, gdzie go mam, całkiem nowy. Tam już wszystko schowane. Ten y, do schłodzenia taka, Jezu, jak to się nazywa?
Chłodziarka.
No takie coś mam do schłodzenia włożone, żeby było zimne. Y, arbuza, bagietkę. Dobra, telefon, plecak, wszystko mam i wychodzimy. O dziesiątej powinniśmy być na miejscu. Dobra, my lecimy. Ja nie będę nagrywała e, tego jeziora, bo ja już tyle razy nagrywałam, że to bez sensu ciągle to samo nagrywać. Dlatego tylko chciałam poinformować, że już lecimy nad jeziorko.
A my nie lecimy, my idziemy.
No idziemy. Kolejnego dnia. Wczoraj ja już nie nagrywałam, jak przyjechałyśmy z, z jeziora, bo było tak ciepło, już mi się, byłam zmęczona, nie chciało mi się już nic nagrywać. No. A teraz akurat ten, e, zabieram się, bo chcę ciastka zrobić.
My.
No, czy te, chcesz też pomóc? Aha, Natalka tam u siebie w biurku układa. A, Armagedonik, bo na ten, przed wyjazdem w środę jedzie już do taty na drugą część wakacji, dlatego mówiła, że chce sobie poukładać. To tutaj ten robi tam porządki, to nie będę pokazywała, bo wszystko powyciągałam. No, tu pranie się robi, znaczy się już skończyło, teraz jeszcze muszę ręczniki wyprać. I tutaj jeszcze koktajlika robię. Dzisiaj tak ciepło, że miałam ochotę na ten truskawkowy koktajl.
Dobra, ja tu teraz będę tą, te ciastka robiła. Pogoda dzisiaj jest taka sobie. Powiem wam, że ta pogoda jest lipiec, który już prawie... No aha, kurami. A to chyba z Polski, co?
Polski, tak.
No jak w Polsce mieliśmy kupione. No, fajne. No, powiem wam, że tutaj pogoda jest raz, jeden dzień jest fajnie, ciepło, wczoraj było dwadzieścia sześć stopni, nie? Dzisiaj potem wieczorem zaczęło padać, grzmić wieczorem zaczęło. Dzisiaj tak deszczowo, nie wiem, cały tydzień patrzyłam w tym w internecie ma padać, to ten lipiec jest, powiem wam, taki sobie. Jeden, dwa dni ciepła, a resztę to taki deszcz, no ale no jo. Tutaj akurat mam produkty do ciastka, to ja ten raz dostałam od znajomych, muszę to wykorzystać na te ciastka. Tu jest słonecznik, płatki, orzeszki, ten i tam inne jeszcze składniki, później zobaczę. Musiałam kupić do tych ciastek mleko migdałowe, miód musiałam kupić, banan potrzebny, no i to wszystko.
No i nie?
piętnaście minut na końcu będę musiała to piec. A pierw dziesięć minut, na dziesięć minut to będzie trzeba odstawić, żeby to się wszystko e, wchłoniło razem. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Na początku ja nie wiedziałam, że to są ciastka, nie myślałam, że to ogólnie się tylko tak miesza z tym, z mlekiem, że to jakiś taki miks, a później to patrzę, że to jest przepis na, na ciastka. No okej. No, pierw tego banana weźmie się, to się go tutaj e, widelcem pierw utrze, a potem to wszystko się zmiksuje mikserem. Byś chciała to zmiksować, Natasia? Dobra. Natasia jeszcze w piżamie. <laughs>
Excuse me.
Dzisiaj ma takiego dzień lenia. Nacia lubi w piżamce sobie chodzić. Ja to kiedyś lubiłam w piżamie po domu chodzić, a teraz powiem wam, że jak ja wstanę, to ja muszę się normalnie ubrać, bo jak ja chodzę w piżamie, to ja się czuję taka rozleniwiona, nie? Ale jak byłam rozleniwiona, ale jak byłam ten też tak za dzieciaka, to też lubiłam w piżamie chodzić.
Rozleniwie.
No, a tu moja princeska. Bluzka taka słodnie, takie. <laughs> Mikser. Dobra. A jestem ciekawa, czy te spodenki, Natalka, te wiesz, co ci kupiłam, ten komplet, czy nie będą za duże?
Nie.
Pierwsze przymierzysz. Kurczę, jak mi to denerwuje, tu mi to urosło i to tak odstaje. Ty masz też takie coś, nie? <laughs> Dobra, robimy te ciacha. To chcesz tego banana ten? Widelcem zgnieść pierw?
Tak.
Dobra, to zabieraj się za robotę. To będziesz gniotła. Dobra, moja Natasia, czekaj, ja zobaczę, co tam jeszcze będzie trzeba dać. E, Aha, cztery łyżki oleju, cztery łyżki miodu i cztery łyżki tego mleka migdałowego. No tutaj mamy te wszystkie składniki, tu trzeba to wsypać. Chcesz sypać? Może jak, to, jak nie dasz rady, to może sobie tą łyżką ten pomóc, bo to może tam jest ta kwestia. Widzę orzechy, dwa gatunki orzechów, słonecznik.
Teraz już tam nie pójdę. Łyżką do środka.
No dobrze, to już później się wysypie. Już są takie te... Uuu.
Tam jeszcze coś jest.
Zapach cynamonowy to jest. To chyba będzie jakiś taki posmak cynamonu tych ciastek. A ty lubisz cynamon?
Mogę to wymieszać?
<laughs> Tak, tak, to musisz wszystko dobrze wymieszać. Tak wiesz. To pójdzie do umycia. Ja to ten, ja to zostawię, tą butelkę.
E.
No dobrze, mieszaj, mieszaj porządnie.
Nie, bo tam było coś białego.
Ja tą butelkę ten zostawię, umyję ją. Tutaj to też, to wszystko jest tego i tu będzie można wtedy coś, coś mieć. Jest bardzo fajne. O, tutaj jeszcze jakiś ten, truskawka.
O nie.
Nie, to jest fajne. Tu widzisz, to jest na tą gumeczkę tego, to można akurat wykorzystać. Nie trzeba tego wyrzucać. Bo ja ogólnie wyrzut te słoiki usuwam, ale to jest takie fajne. Muszę jeszcze umyć. No to, to mam ci pomóc?
O Jezu, to jest za tak ciężkie.
Dobra, tu mi się pranie robi. Muszę jeszcze ręczniki wyprać, tam maskotki Natalki. I tutaj te ciastka trzeba już dziesięć minut minęło. Jedną część już dałam.
Minęło.
Tutaj jeszcze połowa została. Ale to się wszystko nie zmieści. Ja nie chcę za, żeby tutaj za bardzo ciasno wszystko było. Dobra, jedna część jest. Dam teraz do piekarnika. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. No, a ja tak trochę sobie z leksza poukładałam w szafie jeszcze dzisiaj. Nie tak idealnie, ale poukładane jest. Tutaj pewnie jeszcze e, z dwa swetry pewnie w tym roku już ostatni raz będą, bo one już są, ten żółty już jest dosyć wyniesiony i ten tutaj.
No, będę musiała trochę coś na zimę dokupić, ale zobaczymy. Na razie jeszcze tam, jeszcze mam tutaj w tej szafie, ale będę musiała poukładać. No, ja teraz na obiad te paluszki rybne szykuję. Będą paluszki rybne i sałatę.
Tutaj.
Ciastka. One może idealnie nie wyglądają, ale to jest taki...
A to wszystko?
Nie, ja jeszcze połowę mam, ale już mi się na razie połowy nie chce.
A.
Dałam do lodówki.
Mhm.
To się później ten... No to ostygnie, to ja później te ciasteczka do, do pojemnika dam, żeby tutaj nie ten, nie kurzyły się, ale na chwilę dałam, tylko żeby właśnie się os, ten ostudziło.
Ja już
Te usmażyłam. Yy, paluszki rybne, sałateczka będzie, woda, no i smacznego kotuś.
Dziękuję. A ja jeszcze w piżamie.
No, my dzisiaj praktycznie jest tak, Jezu, ja mam takie włosy, i dzisiaj głowę myłam, ej, a włosy mam tak beznadziejne. Masakra, to jest to, jak jest wilgotne powietrze na dworzu. Wtedy nieważne, czy ja umyję, czy nie, one to są takie beznadziejne. Dobra, my sobie zjemy.
No już trochę.
Też po trochę przygotowałam ciuchy do spakowania dla Natalki, a my jutro mamy w planie na basen jechać z rana. Myślałam na ten, do, na basen do takiej Tropikany pojechać, to jest sto kilometrów stąd, ale Nacia mi powiedziała, że ten jej się podobało w Wolfsburgu. Na basenie to może do Wolfsburga pojedziemy. Mam nadzieję, że jutro padać tak nie będzie. No ale jutro ostatni dzień ze mną jest, więc tego.
No jutro to wtedy autem będziemy mogli jechać.
No to na pewno, więc muszę coś jutro ten zorganizować, żeby gdzieś jeszcze pójść. Kurde, lipa, że tak, taka pogoda jest, bo tak byśmy na, jakby było fajnie ciepło, na odkryty basen poszły, gdzie może, gdzie mogłaby sobie na dworzu pobyć, a tak.
No tam, gdzie ja ostatnio z koleżanką byłam, tam nie, byśmy nie mogli iść, bo tam jest budowa.
Mm. Aha, no ale wyście były tam, gdzie na dworzu, nie?
Tak.
No, tam gdzie byłyście na dworzu. No i na dworzu byłoby lepiej, ale przy takiej pogodzie to gdzie na dworzu? Na deszczu by się ten masakra.
No co, zmoczyłabyś się.
No ale ten lipiec taki troszeczkę beznadziejny jest, nie ma gdzie tak za bardzo wyjść. Jak jest pogoda, to ja od razu korzystam, od razu jedziemy na ten nad jezioro, czy, czy rowerem se ten, idziemy na rowerem, pojeździć trochę. No teraz pogody nie ma, ale Nacia jest ostatni dzień ze mną, no to chociaż na basen pójdziemy. Nie było.
Ostatni dzień?
No jutro ostatni.
A no, no.
No ten, jak nie było po...
Nie, bo ja myślałam, że ci chodziło o dzisiaj.
A, jak nie było tak za bardzo też pogody, to do tego Göttingen pojechałyśmy. No w tym roku ja miałam ochotę ten do Polski pojechać nad morze. Mówię, ja wiem, że niektórzy za Polską nie za bardzo, bo tam woda zimna i tak dalej. No ale ja uwielbiam do tej Polski jeździć, tym bardziej, że rzadko jeżdżę, to, to jedzenie polskie uwielbiam, tego gofra nad morzem polskiego i tak dalej.
No lubię do, Pol- do Polski jeździć, mimo że pogoda nie jest za super czasami, chociaż nie. My przeważnie jeździmy, jak jest ładna pogoda. W zeszłym roku, jak myśmy pojechały, było ponad trzydzieści stopni. Fakt krótko, ale ja akurat tylko na te dni wtedy pojechałam. W tym roku też bym pojechała, no ale tak nie za bardzo. Polska jakby nie było najtańszym, nie jest nad morze. A myśmy już dwa razy w tym roku w Polsce były. W lutym byłyśmy i w marcu. No pogoda za bardzo nie była, no ale musiałyśmy pojechać. No.
Um, no.
No i dlatego latem teraz tak nie wypaliło, no, ale w przyszłym roku pojedziemy do Polski albo może wypali jakiś inny kraj, zobaczymy. Muszę się bardziej zmobilizować na ten, na odkładanie. Sobie, ja już sobie tego powiedziałam, że jakąś tam puszkę sobie wezmę i tego. Muszę bardziej rozpiskę zrobić, co kupuję, co, potrzebu- co bardziej mi jest potrzebne, co nie, tak samo z jedzeniem, żeby tak bardziej zaoszczędzić i może za rok gdzieś dalej pojechać.
U ciebie tradycja w Polsce są gofry, a u mnie są te warkoczyki.
No Natasia, jak jedziemy do Polski, to Natalka co roku miała warkoczyki. No co roku ten, każdego roku inne kolory, ale ten, zawsze warkoczyki, nie? A mama zawsze ten, gofry.
Mm.
Chociaż ty też gofry lubisz, ale Natalka tak ym, za bardzo z owocami nie, nie? Ale w zeszłym roku jak spróbowałaś, trochę chyba ci smakowało, czy nie? No. Bo tu w domu jak ja robię gofry, no to Natalce smakują. Ale jak my jedziemy nad morze, to tak nie za bardzo. No i jak ktoś nad morze ten na przykład rzadko tak jeździ, no to przy promenadzie to lepiej gofrów nie kupywać, bo tam są najdroższe. I to o parę złotych. Myśmy kawałek dalej poszły i parę złotych mniej zapłaciłyśmy i jeszcze były pyszniejsze. Ja raz przy promenadzie kupiłam, no to takie sobie były i nie za tanie, a kawałek dalej myśmy poszły następnego dnia i były pyszne.
No, pamiętasz jak ja od Göttingen um, jechaliśmy z prowatą, to my też kupiliśmy coś do picia, nie?
No. Mm.
I w jednym sklepie to kosztowało jedno picie trzy euro, a w drugim tylko parę centy. Mówiłam ci.
No. No, w tym jednym takim spożywczym, na tym na dworcu, jak myśmy w Hanowerze były, no to w jednym, w jednym sklepie tam była Coca-Cola i woda po trzy euro, buteleczka, mała butelka, trzy euro, a poszłyśmy do Rossmanna i w Rossmannie niecałe euro zapłaciłyśmy, czy euro pięćdziesiąt, euro pięćdziesiąt chyba, bo ja, za, ja dwie kupiłam i trzy euro zapłaciłam.
No to bardzo drogie.
Ale trzy euro za wodę, małą butelkę wody lub tam małą butelkę Coca-Coli, trzy euro, masakra. Nacia mówi, chodźmy wtedy do Rossmanna, może tam. Ja myślałam, że myśmy mało czasu miały, żeby wrócić ten na pociąg, dlatego nie byłam pewna, ale było mało osób w Rossmannie, no to poszłyśmy, nie? Dobra, ja też cinam, bo już tutaj chłodno się zaraz zrobi.
Ja już prawie wszystko zjadłam.
No, aha.
Dobra, my sobie jeszcze ten, bo Nacia, jeszcze jutro ostatni dzień jest, to my sobie pogramy troszeczkę w Nintendo.
I posprzątamy.
No i tego. Ja już nagrywać nie będę, sobie teraz zjem trochę, pogramy se z Nacią, odpoczniemy, na, tam jeszcze może przy biurku ogarniemy, zobaczę. Jakby co wtedy y, do juterka, jutro wtedy się odezwę z rana, jak będziemy jechały. Muszę jeszcze spakować tylko na ten basen.
Do jutra.
A moja Nacia jeszcze w piżamce, ale pewnie my dzisiaj już wychodzić nigdzie nie będziemy, bo to tak pada, dlatego w domku sobie ogarniamy. Dobrze, jakby co, to wtedy do juterka. My już w aucie kolejnego dnia jedziemy właśnie do Wolfsburga nad, na basen. To moja Natusia.
Cześć.
Jest godzina dziewiąta czy po dziewiątej? Po dziewiątej pewnie, no prawie dziesiąta. Po dziesiątej będziemy, bo tam jest koło pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kilometrów. Więc jo, dobra, jedziemy. Fajnie, że jeszcze nie pada. Ogólnie patrzałam, to niby miało dzisiaj cały dzień padać, ale na razie nam się pogoda trafiła. Dobra, my zmykamy.
My już
Dojechałyśmy. Tam jest ten. Tam jest lo-, na lodowisko można iść sobie łyż-, na łyżwach pojeździć, a tutaj my idziemy na basen w Wolfsburgu.
do pływalni.
A tu moja Natasia. Zadowolona. No tutaj tak wejście jest ładniejsze niż w Braunschweigu. No, a my już wróciliśmy. Jestem tak, powiem wam, wykończona. Ja teraz ten...
A ja zmęczona.
Ja teraz będę kąpanie. Tutaj Natalka musi się wykąpać, ja też się muszę wykąpać. Obiad teraz wstawię i tu jeszcze pakowanie. Muszę jeszcze spakować dzisiaj, bo Natalka jutro do taty jedzie, więc musi być wszystko popakowane. Tu już część mam troszeczkę przygotowaną. No, prawie cztery godziny byliśmy i ja już jestem kaput.
No tam
Dużo, trochę lipka, bo tam tylko jeden basen był otwarty, resztę takie, resztę były w remoncie.
No, te najlepsze rzeczy były w remoncie. Te, co się najbardziej cieszyłam, żeby przyjść.
No. No ale okej, tam wstęp kosztował jakoś osiem coś za cały dzień, więc
siedem euro trzydzieści.
no to za ciebie, ja mówię razem, za nas dwóch.
Razem siedem euro trzydzieści.
siedem trzydzieści płaciłam? Aha, no.
Dla mnie dwa euro, a dla ciebie pięć.
Aha, no, no to wtedy siedem trzydzieści za nas dwie, więc jak na cały dzień okej, ale ja tam bym cały dzień nie wytrzymała. Już miała dosyć, bo tam tylko je-, z jednego basenu korzystać cztery godziny wystarczy. Trochę na dworzu, trochę tego jest okej. Dobra, ja już jestem tak wykończona. Teraz do kąpania, bo włosy już tego, skóra już tak nie, nie pachnie samym tym, czuję samym tym chlorem. Okej, jakby co, ja życzę wam miłego dnia, no i do usłyszenia, do następnego, pa!
Pa!